Cześć, witam Was na kanale Piłka i Kosz. Chciałbym z tego miejsca zaprosić Was na kolejny mecz Lecha Poznań, ale nie na tym stadionie na Bułgarskiej, bo następny mecz Lech zagra na wyjeździe z Jagiellonią Białystok. Mecz odbędzie się w niedzielę o godzinie dwudziestej piętnaście. To będzie ostatni mecz tej kolejki Ekstraklasy i zdecyduje o tym, kto zostanie liderem Ekstraklasy, i mam nadzieję, że będzie nim ciągle Lech Poznań, bo Lech, wygrywając to spotkanie, oczywiście utrzyma pozycję lidera. W tym momencie Lech ma jeden punkt przewagi nad Rakowem Częstochowa i dwa punkty przewagi nad Jagiellonią Białystok i to jest dość duża wtopa, patrząc na to, że Lech gra tylko na jednym froncie, nie gra w Pucharze Polski ani w rozgrywkach europejskich, ale spokojnie, ja jestem spokojny i wiem, że rok temu była niezła wtopa z Rumakiem, to była największa klęska Lecha Poznań, ale w tym sezonie jestem spokojny o to, że Lech te mistrzostwo zdobędzie. Pytał mnie wczoraj wuja, dobry wuja, pozdrawiam Cię z tego miejsca, wuja Zbychu. Pytałeś mnie, czy zdobędziemy mistrzostwo. Moim zdaniem zdobędziemy, ale zobaczymy, jak będzie. Ja po prostu wierzę, jestem pełny optymizmu i po prostu patrząc na to, jak Lech wygląda, szczególnie w ofensywie, jestem spokojny. Po prostu tu jest najwięcej jakości. Lech jest, mówię, gra tylko na jednym froncie. Myślę, że Jagiellonia zacznie niebawem mieć problemy. Już oddycha rękawami. W tym poprzednim meczu to był po prostu cud, że tego meczu z Widzewem nie przegrali. Po prostu Widzew mocno był nieskuteczny, ale wydaje mi się, że każdy kolejny mecz to będzie problem dla Jagiellonii Białystok. To jest drużyna niewiarygodna. Oni w ogóle jechali na mecz w pociągu, w Intercity i to, to jest coś niesamowitego, ale jestem pełen podziwu gry Jagiellonii Białystok i wiem, że ten mecz dla Lecha nie będzie łatwy, ale pamiętam też poprzedni mecz Lech Jagiellonia i wygrany przez nas pięć do zera, a przecież to Jagiellonia była mistrzem Polski, więc teraz jedziemy na wyjazd, a poprzedni wyjazd oczywiście nam się udał i Lech wreszcie wygrał mecz na wyjeździe. Przecież, ale na to czekał aż sto trzydzieści trzy dni, więc zobaczymy, czy teraz nie będzie kolejny problem, ale myślę, że Lech da radę i mam nadzieję, że ty, kibicu Lecha Poznań, odpalisz ten mecz o dwudziestej piętnaście w przyszłą niedzielę właśnie, znaczy w nadchodzącą niedzielę, mecz pomiędzy Jagiellonią Białystok a Lechem Poznań. No wielki hit, a tuż przed tym spotkaniem mamy także jeszcze inny hit pomiędzy Rakowem Częstochowa i Legią Warszawa, więc na pewno to będzie bardzo ciekawy weekend piłkarski. Ja oczywiście mocno dopinguję Lecha. Nie będę już w tym momencie w Polsce, bo będę w pracy w Irlandii, ale na, na pewno ten mecz włączę i będę kibicował swojej drużynie, bo oczywiście, tak jak mówię, nawet jak nie będzie szło Lechowi, ja będę zawsze kibicował, bo jestem prawdziwym kibicem i gdy nie idzie dobrze, także kibicuję. I tutaj jestem spokojny o dobrą grę Lecha, bo po prostu ja widzę tabelę i widzę, co się dzieje i tabela nie jest, nie wygląda najlepiej, patrząc na to, że Lech, mówię, grał tylko na jednym froncie i był zdecydowanym faworytem jeszcze niedawno do mistrzostwa. Ja po prostu tutaj podtrzymuję, Lech wygra mistrzostwo, ale bardzo ważny jest ten mecz z Jagiellonią, żeby tutaj Lech pokazał klasę, żeby zwyciężył w tym spotkaniu. Inne, inny rezultat tego meczu. W ogóle nie biorę pod uwagę innego rezultatu w tym spotkaniu, więc mam nadzieję, że Lech po prostu Jagiellonię w nadchodzącą niedzielę po prostu ogra, nie? I utrzyma pozycję lidera, a potem mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach Lech, Lech będzie uciekał czołówce, bo ja po prostu nie wierzę, że tak grający Raków Częstochowa, tak minimalistyczny Raków, który wygrywa jak już to jeden do zera i od razu się mega broni, yy, stawia autobus i ta gra jest mocno nieefektowna i to jest coś strasznego i mam nadzieję, że taki klub jak Raków nie będzie mistrzem Polski, bo po prostu yy, nie przystoi yy, mistrzowi Polski grać w ten sposób, w jaki gra Raków Częstochowa, więc yy, oczywiście to się jeszcze może zmienić i mocno wyrachowany jest Papszun i jego podopieczni, ale Lech Poznań ma wszystko w swoich rękach i ja uważam i nogach. Ja uważam, że Lech może jedynie przegrać Mistrzostwo Polski, a, a, a jestem spokojny i wydaje mi się, że Lech Mistrzostwo Polski zdobędzie i wygra, ale dla mnie kluczem jest także obronienie Mistrzostwa Polski, żeby w przyszłym roku Lech dalej był świetny, dalej żeby rządził i mam nadzieję, że tak będzie. A teraz będę powoli już kończył, bo jestem pod stadionem, a trzeba jechać do domu, zrobić obiad dla rodziny. Pamiętajcie o subskrypcjach kanału Piłka i Kosz, pamiętajcie o kciukach w górę i pamiętajcie o komentarzach, to znacznie poprawia algorytmy YouTube'owe i wszystkim oczywiście tutaj obecnym i wszystkim, którzy obejrzeli ten materiał. Bardzo dziękuję. Słyszymy, widzimy się wkrótce na kanale Piłka i Kosz. Cześć!